Pytanie jest do ciebie następujące. Czy ty wiesz, dlaczego odrzucasz od siebie ludzi, którzy osiągają od ciebie więcej? I czy ty wiesz, dlaczego odrzucasz od siebie ludzi, którzy chcą ci pomóc?
To znaczy, podejrzewam, że to ma związek z tym, że kiedyś moją rodzinę ktoś bardzo oszukał i to było takie dosyć mocne doświadczenie, traumatyczne można powiedzieć dla mnie. I no wiem, no cały czas do tego wracam, ale tak myślę, że to ma duże znaczenie.
Okej. To znaczy, samo doświadczenie, od razu ci mówię, nie. Samo doświadczenie, w rozumieniu doświadczenia.
Ale może to, co się ze mną stało po tym, nie?
O!
Jak ja zacząłem myśleć, straciłem wiarę i tak jakby trochę też zacząłem, nie wiem jak to powiedzieć, bać się ludzi, troszeczkę tak brać ich z dystansem, takim,
Bo nie wierzysz w siebie i nie wierzysz w ludzi. Jeżeli nie wierzysz w siebie, to nie wierzysz w ludzi, bo ty też jesteś człowiekiem. To jest automat. Zawsze tak.
o,
Teraz trzeba zdać sobie z tego sprawę, że mój brak wiary w siebie rzutuje nie tylko na to, co ja robię, w rozumieniu tego, jak działam, ale też to, co widzę, jak działam. Świetnym tego przykładem było to, co na samym początku dzisiaj padło. Czyli świetnym przykładem tego twojego braku wiary w siebie jest to, jak ty mi mówisz o tym, że no, wiesz co, wprowadziłem te działania, które rozmawiałem z Radkiem, coś tam się dzieje, no ale to jeszcze, rozumiesz, puściłem więcej reklam, zacząłem rozszerzać swoje działania, nauczyłem się tak naprawdę, kurwa, nowych rzeczy, zupełnie innego spojrzenia, ale to jeszcze nie jest jakiś tam szałowe i niesamowite i tak dalej. No kurwa, jak nie jest? Skoro pierwszy raz wyłamałeś się, kurwa, ze schematu, którego działałeś do tej pory i zyskałeś szerszą perspektywę na temat tego, jak możesz działać i w ogóle jak powinno to wyglądać i jak robią to profesjonaliści.
<laughs>
Skoro to jest dokładnie pierwszy krok, który trzeba wykonać do tego, żeby uwolnić się z tego więzienia, takiego, nazwijmy to, klepania się w końcu cały czas w tej samej, kurwa, kałuży.
no jasne.
W rozumieniu finansowym, w rozumieniu moich działań.
No, no, no.
Rozumiesz? Więc wynika to po prostu z faktu, przez to, że ty w siebie nie wierzysz, to raz, nie doceniasz to, co robisz i nie widzisz tego rzeczywistej wartości. Dwa, odrzucasz od siebie ludzi.
Aha.
I teraz to jest przyczyną twojej jeszcze większej samotności, a to wszystko razem do kupy powoduje, że twoja samoocena jeszcze bardziej pikuje w dół.
Aha. Aha.
Zgadza się?
I to jest, wiesz co, coś takiego, właściwie ja to opisałem wczoraj chyba w 13 czy 14 punktach, taką pętlę w swoim dzienniku, że ty to dzisiaj nazwałeś tak po imieniu, nie? Ja tak trochę krążyłem wokół tego, ale no być może o to mi chodziło, żeby tak to trochę nazwać po imieniu.
Nie.
I to jest też, wiesz co, coś takiego, co ja nie miałem świadomości, że działam według takiego wypracowanego, takiej pętli, nie?
Tak. No ale to wszyscy tak mają, uwierz mi. Nie ma takiego człowieka, który nie zapętla się i nie popełnia tych samych błędów. Patrz na Joannę. Patrz na Mefia, który był przed tobą. Patrz na Adama, który był przed tobą. Wszyscy. Nie ma, każdy, kto teraz był. I teraz bardzo was proszę, z tych wszystkich osób, które jeszcze są z nami, bo Mefio chyba już poszedł. Więc każdy, kto jest jeszcze z nami, generalnie rzecz biorąc, bardzo proszę, kto był przed chwilą, kurwa, ze mną na rozmowie. Czy każdy, kto w ogóle brał udział ze mną na rozmowie, potwierdźcie bardzo, bo Łukasz tego bardzo potrzebuje, zaraz na czacie. Potwierdźcie mu, że wy też regularnie potraficie się zapętlać i regularnie potraficie popełniać cały czas te same błędy i że to jest absolutnie naturalny proces i za każdym razem to musi dokładnie tak wyglądać i tak powinno być. Bardzo was o to proszę. I teraz patrz, co się dzieje. Ja robię cały czas.
Okej.
Ja znowu się zapętliłem, napiszę ci w dzienniku. Normalne. Tak, o matko, jak często. Kurwa, Łukasz, totalne normalne. Wszyscy to robimy. Wszyscy to robimy.
Okej.
Teraz musisz, to jest bardzo ważne, bo musisz to zaakceptować, że tak jest i tak ma być.
Okej.
Teraz już ci wiem dlaczego.
Okej.
Bo proces naukowy działa w ten sposób. Tak człowiek się uczy. Musisz x razy popełnić ten sam błąd, tej samej pętli, żeby twoje emocje urosły na tyle, żebyś chciał coś zmienić.
Okej.
W rozumieniu trudnych emocji, negatywnych, różnych emocji, tak?
Okej.
One muszą na tyle cię wzbudzić, żebyś ty powiedział, kurwa, chcę z tego wyjść. Rozumiesz?
Mhm.
Tak, jako ludzie, tak się uczymy.
Rozumiem.
Inaczej nie potrafimy. Gdyby człowiek nie wkurwiał się na zimno, nie wymyśliłby domów i elektryczności. Rozumiesz?
Okej.
I przez tysiące lat nie był w stanie tego zrobić. Dopiero teraz to potrafi. Nie? Więc ten pouczenie się nie jest zaskakująco dobre. Nie? Nie zapierdala to jakoś niesamowicie.
Więc to też powinno ci już pomóc w rozumieniu zbudowania tej wiary, kurwa, w siebie. Nie? Że po pierwsze, za dużo od siebie wymagasz, za szybko chcesz.
Okej.
Po drugie, nie rozpoznajesz procesu naukowego jako czegoś naturalnego, co powinieneś zaakceptować i że tak to wygląda, że będziesz się zapętlał i będziesz często powtarzał te same błędy.
No.
I teraz, kiedy my zostajemy w tym miejscu, bo to jest ważne, kiedy my zostajemy w miejscu popełnienia tej samej pętli i tych samych błędów?
Okej.
Kiedy to się dzieje? Jak myślisz? Bo to jest tylko jeden
No kiedy jesteśmy świadomi tego, tak?
Czyli kiedy brakuje nam wsparcia.
Nie.
Czyli kiedy nie mamy wsparcia intelektualnego, ktoś musi nam zwrócić uwagę.
Tak.
Emocjonalnego, ktoś musi w nas wierzyć i nam pomóc przez coś przejść. Nie?
Mhm.
Wsparcia na zasadzie po prostu obecności, tak? Czyli na przykład właśnie tej wiary, nie?
No.
Czyli w zasadzie, kurwa, nie mogę zawieść, bo on jest obok mnie. Nie? Więc ja wierzę w to automatycznie, że lepiej mi będzie.
Aha.
I niektórzy mają to na przykład z Bogiem, tak? Że on tak mocno wierzy w Boga, że on nie może go zawieść. Więc będzie pracował, aż to zrobi.
Mhm.
Nie? I to jest właśnie to.
No.
To nie ma znaczenia, na którym poziomie to się będzie działo. Czy to będzie na poziomie poznawczym, emocjonalnym, czy na poziomie wiary. To nie ma znaczenia. Natomiast potrzebujemy jakiegoś rodzaju wsparcia, a ty jesteś w miejscu, gdzie to wsparcie otrzymasz. Więc to już mamy. Nie? Więc teraz.
No właśnie tak, powiem ci, że tak wczoraj to jak napisałem ten wpis w dzienniku, to tak trochę mi kopara opadła, nie? Bo mówię, ja już mówiłem o tym kiedyś pani psycholog, że jestem w pętli, ale nie do końca wiedziałem, o czym mówię, nie?
No i teraz zobacz. Co trzeba zrobić? Jakie działania trzeba przeprowadzić, aby podnieść wiarę w siebie? Trzeba przeprowadzić kilka prostych rzeczy.
Okej.
Po pierwsze, wdrożyć metodę małych kroków, czyli tak zwany Kaizen.
Mhm.
I teraz twoje zadanie jest o tym poczytać. Czym jest metoda małych kroków?
Okej.
Nie? Ja robiłem kiedyś tego całe szkolenie, niestety długo nie ma, bo to nie było szkolenie dla mnie, więc nie mogłem jego nagrać, bo po prostu występowałem gościnnie u kogoś. Ale to jest pierwsza rzecz, którą masz się zapoznać.
Okej.
Czym jest metoda małych kroków? Metoda Kaizen. I na podstawie tej metody masz wyznaczyć na wszystkich obszarach, które są dla ciebie ważne. Czyli na obszarach budowania relacji, budowania biznesu, czy budowania autonomii, bo to są trzy twoje najważniejsze obszary, które trzeba poruszyć, żebyś ty się dobrze ze sobą czuł.
Mhm.
Tak? Na tych trzech obszarach masz wyznaczyć zestaw malutkich kroków, które mają cię doprowadzić, malutkich kroków, które mają cię doprowadzić do małych celów. Do małych.
Okej, bo ja też zauważyłem, przepraszam, że ci przerwę. Mam coś takiego, że jak już jestem w tym etapie, że dobra, podnoszę się i coś zaczynam robić, nie? To bym chciał takimi susami, nie? Że wiesz, że od razu, nie?
No właśnie. A właśnie ty musisz się nauczyć, że powoli znaczy płynnie, płynnie znaczy szybko. Czyli musisz się tego nauczyć, że tak, jeżeli ja przychodzę na trening i widzę kurwa dwuboistów napierdalających tam snatche, czyli rwania, czy clean and jerki, tak, czyli podrzuty jakieś inne tego typu rzeczy, no to ja od tego nie zacznę.
Okej. Aha.
Mimo że mnie to jara i mi się to strasznie podoba i chcę tak. Od czego kurwa zacznę? No, od ruchu martwego ciągu. Od tego, żeby podnieść w ogóle tą sztangę z podłogi, a nie od razu, żeby hop, hop, i ją tam kurwa zarzucić, nie?
Mhm. No, no, no.
Więc musisz się nauczyć tym jarać, dlatego ta metoda małych kroków jest dla ciebie absolutnym must have'em. Więc to jest pierwsze zadanie na dziś.
Okej.
Nauczyć się o metodzie małych kroków, poczytać tyle, ile się da na ten temat, wyznaczyć małe kroki na obszarze budowania relacji, budowania biznesu i budowania autonomii, które chcesz pokonać do pierwszych kamieni milowych, czyli małych celów na każdym z tych obszarów. Małe cele, małe, nie duże. Teraz, jak to wyznaczysz, opisujesz mi to w dzienniku.
Okej.
I opisujesz drogę do tych małych celów, jak to się dzieje i co się dzieje. To jest pierwsze zadanie na dziś, ok?
Dobra.
Drugie zadanie na dziś.
Okej.
Znaleźć wsparcie. Czyli masz zagadać do co najmniej 20 osób na naszym Discordzie i z tych 20 osób masz znaleźć sam przynajmniej 4, które będą cię wspierać i razem z tobą będą śledzić ten proces. I masz czuć się w tym komfort, masz nauczyć się czuć w tym komfortowo.
Okej.
Masz nauczyć czuć się w tym dobrze, że ktoś jest z tobą w procesie, że cię wspiera, że pomaga ci wyłamać tą pętlę, w którą wpadasz, zauważa ten moment i ci to tłumaczy.
Mhm. Okej.
I to są dwa zadania twoje na dziś. I na tym chcę, żebyś się skupił i za najdalej 2 tygodnie chcę otrzymać porządny feedback na temat tego, co tu się dzieje. Dobra?
Dobra, nie ma problemu.
Mamy to?
Mamy to. Jestem zadowolony.
Zajebiście. <laughs> No to się cieszę. Pomogło?
Słucham? No pomogło, pomogło.
Pomogło?
Tak, tak.
Widzisz?
Ulżyło trochę.
No to tak, bo teraz wiem, co robię i dlaczego to, co robiłem do tej pory, nie przynosiło tych efektów, które chciałem, nie?
Tak, tak, bo przez to, że też ja tak chciałem dużymi krokami, to tak zniechęcałem się, nie?
Tak. Ale powiem ci to, co powiedział kiedyś mi mój przyjaciel. Pamiętaj, Donaj, łyżeczką to kurwa wannę wypełni. A chochlą to się kurwa co najwyżej udławisz.
No, coś w tym jest.
No. Dobra.
O, także wszystko wymaga czasu.
Tak.
No dobra, dziękuję ci.
Dzięki, Łukasz. Hejo.